To było to spotkanie wigilijne, na które dostaliśmy zaproszenie, no ponieważ no, jakiś czas już próbowaliśmy tutaj się skontaktować z panem prezesem Jackiem Piechotą. To było połączenie, spotkanie połączone dwóch izb, polsko-ukraińskiej i polsko-rosyjskiej, na której też był i, i radca handlowy ambasady Ukrainy i ambasador Federacji Rosyjskiej. Udało nam się dosyć długo rozmawiać z panem Jackiem Piechotą i po pierwsze poprosiliśmy o merytoryczną pomoc przy organizacji naszego forum ekonomicznego, czyli, czyli samej, samej organizacji, z doboru i no już kilku mamy, tak, którzy, którzy zapowiedzieli, ale doboru i prelegentów, i tematów, i um, samego przebiegu, z, z, jak również osób, które, które jako słuchaczy powinniśmy zaprosić z przedsiębiorców z naszego regionu i tak dalej, i tak dalej. No i samego pana, pana prezesa Jacka Piechotę poprosiliśmy też o to, żeby, żeby wpisał się na listę prelegentów na tym, na tym forum. Zostało to zaakceptowane i, i pracujemy dalej. Zobaczymy jeszcze jako formułę, bo być może będzie to formularz współorganizatora razem z gminą Wyszków. Przypomnę, że na listę osób, które będą zabierały głos na tym forum, są już wpisani profesor Osiatyński i minister Olgierd Dziekoński.
Ale myślę, szefie, że też można powiedzieć, że traktujemy to poważnie, tą, tą sprawę, dlatego jutro też jedziemy na takie seminarium do Lwowa, poświęcone właśnie zasadom prowadzenia biznesu w, na Ukrainie. Jeśli chcemy no, w odpowiedzialny sposób przedstawić te wszystkie zagrożenia, uwarunkowania, jakie się wiążą z, z prowadzeniem interesu na Ukrainie, to nie chcemy po prostu naciągnąć naszych, naszych miejscowych yy, przedsiębiorców na, na ten, no jednak jakby nie było, nie tak cywilizowany jak europejski rynek.
Mhm.
Choć tam są już obecni nasze wyszkowskie firmy i o tym też będziemy mówili na tym, na tym forum, one prowadzą działalność na Ukrainie. One, niektóre prowadzą i wróciły, niektóre zamierzają powrócić na ten rynek. Więc nie chcemy tak zdradzać szczegółów, natomiast możemy powiedzieć, że doświadczenia i wyszkowskie, już wyszkowskich firm z tego obszaru również przedstawimy.
Tak, ale też będziemy chcieli, też będziemy chcieli, żeby na mm, pewien case został przedstawiony czy przez przedstawiciela grupy Barwin, Barwin, Barlinek, przepraszam, tak, Barlinek, czy, czy też grupy Cersanit, które działają na Ukrainie z sukcesem od wielu lat i mamy taką też korespondencję prowadzimy i, i chcemy też, żeby, żeby był, był taka żywa, żywy przykład tego, że można w trudnym, w trudnym miejscu, ale, ale dobrze interesy prowadzić. Rozmawialiśmy też właśnie z panią, z panią dyrektor Bodio z Ministerstwa Gospodarki, która odpowiada za kontakty z Ukrainą, żeby też ze strony ministerstwa no ktoś, ktoś w randze wiceministra był, był na tej, na tej konferencji prelegentem. Wszystko to dobrze i poważnie wygląda na dzień dzisiejszy. Oczywiście wymaga jeszcze sporo uzgodnień, pracy, ale chcemy, żeby to było naprawdę na wysokim poziomie, żeby po pierwsze dało autentyczną możliwość zainteresowa- zainteresowania kontaktami z Ukrainą, czy też Ukrainy Wyszkowem.
I tu mamy pismo prezydenta Grojsmana, świeżutkie, które do nas przyszło z prośbą o, o zorganizowanie tego forum. Także...
Jak również wypromowanie też naszego miasta jako, jako takiego ośrodka gospodarczego.
I nie dziwię się, że są zainteresowani przyjazdem do Wyszkowa, bo oni rzeczywiście szukają takiego okna na, na świat. To, co nas tak poza protokołem mogę powiedzieć, no tak troszkę zaskoczyło i ośmieli, onieśmieliło, że trzystutysięczne ponad nawet miasto szuka partnerów. Oni szukają podobno każdej okazji do tego, żeby rzeczywiście do tej Europy się zbliżać. To miło, więc widzimy, że rzeczywiście tak, widzimy, że rzeczywiście coś może z tego wyniknąć. I tak jak powiedziałem i chyba burmistrz to potwierdzi, niech to będzie chociaż jeden zakład, niech to będzie dziesięć miejsc pracy kolejnych, które będzie związane z kolejnymi kooperującymi, to i tak jest dobrze dla, dla naszego miasta.